No panowie i panie, drodzy widzowie, zaczynamy nowy film. Całe graciarstwo, jak widzicie, na przyczepce skonstruowanej przeze mnie. Świeża, jeszcze nie malowana, dopiero przechodzi testy. Ale to nic, jak będzie gotowa, fajnie pomalowana w kolor niebieski, opisana małyrekin, znaczy, że już jest na stałe. Kiedyś mieliśmy taki wózek transportowy, jak na pierwsze dwieście metrów, które przeszliśmy, taki wózek do ciągnięcia jest dużo lepszy. Na tamten trzeba było więcej energii wydać. Idziemy łowić ryby. Ja obstałem, wózek leży. A tak wygląda nasza miejscówka. Tutaj będziemy dzisiaj siedzieć. Siedzimy do wieczora.
Daj, po kolei, żeby tam płynął, no to. Chyba że się na trzech roz, rozstawimy.
Siema, to ja Darek. Dzisiaj będziemy towarzyszyć Dominikowi w nocnych połowach. Nocnych i nie tylko.
Witam, to ja Michał. Dzisiaj będę razem z Darkiem reprezentował team M M D Łaziska i będziemy chcieli złapać jakieś sandacze, może węgorze, na pewno dzisiaj będą brały.
Tak jak obiecałem Madzi, przyjechaliśmy na sandacze i te sandacze będą.
Pod...
Udowodnimy wam dzisiaj. Znaczy nie wam, tylko jej udowodnię, że na tyle jesteśmy dobrymi wędkarzami, że damy radę.
Potwierdzam. Czuję w kościach, że będą.
Żeby łowić sandacze, to najpierw musimy złapać żywca. Jak to teraz mówią te wszystkie przepisy, nie? Oczywiście żywiec musi być z tego jeziorka, na którym łowimy. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to wygląda na czeskiej stronie, może też tak samo, ale łapiemy ukleję. Jeszcze nie rozłożyliśmy się do porządku. Na razie mam tylko bata. Troszkę do uklei damy zanętę i ciągniemy. Jedno brańko już było. Tutaj widać, że dość uklei jest nad wodą. Na drugie czekamy. Zaraz będzie, podejrzewam, parę sekund. Uklejeczka idealna. Złapiemy pięć sztuk. Zaczynamy łowić sandacze na drugą wędkę. Na karpika. Zestaw na uklejkę wygląda tak. I rzut po rybę. Pozdrawiamy Przemka, który nam powiedział, że mamy tutaj właśnie jechać na sandacze. Mówi, piękna woda, piękne ryby, jest tu sandacz, jest tu węgorz, jest tu linek. Nie wspominając oczywiście o karpiu. Sandacza podobno bardzo dużo tu jest małego, czasami wręcz niewymiarowy.
Ale jak się założy większą ukleję, podejrzewam, że i większy przyjdzie. A co? Jest kolejna, taka większa, akurat taka na gruncik. Klejeczka. Że tak powiem, żywiec tu jest. Jeżeli chodzi o zanętę, to standardowo tą, co zawsze grubo robię, czyli pełno kukurydzy, dużo grochu, zanęta najtańsza ze sklepu. Wzbogacamy ją oczywiście, tak robię cały sezon, dżdżownicami posiekanymi. Wrzucamy te nasze robaczki, specjalne nożyczki i siatkujemy. I jak widzicie, zobaczcie sami, co tu mamy w zanęcie. Przypatrzmy się. Robaczek, kukurydza, groch. Na tym bazujemy. Pieczywo fluo to już było w zanęcie. Robimy kilka kul. Jedną wędką będziemy łowić na spławik. Spokojnie te karpiczki, a drugą na sandacza. Ostatnia kulka. Jak widzicie, osiem gotowych. Prezentują się tak. Teraz podkarmione albo podnęcone. Czekamy dziesięć minut, pierwsze ryby będą.
Czyli mamy tak. Sześć wędek. Pierwsza wędka Dominik mo na trupa, drugą wędka mo z, na spławik na kukurydza, potem moi zestawy. Pierwszy zestaw na trupa z gruntu, drugi zestaw standardowy na Czechach, koszyczek i pufinka czosnkowo na karpia, na to zawsze bierę. Darek y, z kolei ma swoje zestawy na spławik, na rasówka i drugi zestaw mo z gruntu na pufinka czosnkowo czesko. Dominik, a te kapry jak tam brały po tej drugiej stronie coś nam godą? Tak poszły pod woda, zaraz tym spławikiem, czy to ciągły, czy tak jak, jak okonie na wariota, czy jako?
Nie, wyskakiwały z wody, a ja ze szlojdrem. <laughs> Nie, normalnie pod wodę jak kaper, nie? Pyk, pyk, pyk i spławik wykłada, nie? Ale zacinam, a to leszcz. O, trzeba powiedzieć krótko i na temat. Żyłkę zrzuciło z gumki. Czyli branie na tak zwanego sandacza czekamy, ale ciąga, naciąga chyba, widzisz? O, naciąga, naciąga. Jest, jest, branie.
Ja, ja, ja. Jest.
Czyżby?
Czyżby sandaczyk? Ale jakoś, ale coś dźwiga, ale opornie, nie?
No. Także my te branie na węgorza, też na trupa. Węgorz taki osiemdziesiąt sześć centymetrów. To też na początku tak szkubło i dopiero w czterdziestu minutach był drugi już konkretny odjazd. Chyba go musiał tam długo, długo łykać, bo to już ta, ta gęba miał mniejsza niż ta ryba.
No, naciągaj, śmiało, śmiało.
Ale żyłku cały czas szkubie.
Ale szkubie, co, może siedzi tam przy tym, wiesz? Znaczy coś jest. Coś jest na rzecz. I co?
Nie.
Nic nie. Jakieś dziwne te branie było właśnie. Nie umieliśmy wymacać, co się dzieje.
Spokojnie, spokojnie, może coś jest.
Spokojnie, może coś jest.
Ale co?
Nie ma.
Ukleja.
Nic nie widać, żadnego śladu ataku. Co tutaj się okazało, że jest branie na rosówkę. Łaziska na razie małego rekina biją, bo mały rekin jeszcze nawet nie miał brania.
Można powiedzieć standard.
<laughs> Bardzo śmieszne. Tnij. Tutaj zobaczcie, zobaczcie, kto z nami jest, nie?
No bo ja nie jestem bez grilla na ryby, kurwa. Dla mnie, dla mnie to jest, kurwa, ryby to, to jest grill.
Zobaczcie, kto z nami jest. Oddziałowy kucharz. <laughs> Mało rekinkowy dawno już nie robi grilla ani kiełbasy.
O, umarł, ale powrócił.
Wraca, wraca. Powiedział, że może zapłaci naszą czeskie wody i z nami będzie jeździł na ryby. Bo męczy się na tych polskich, ale wyników nie ma. I patrzcie, co nam przywiózł, swojską kiełbaskę.
Zamiast siedzieć na rybach, to ja grilluję. Nie grilluję, tylko wędzę. I robię kiełbaski dla małego rekina. Bo mały rekin no, siedzi na tych rybach i ryby łapie.
Jest. Nie zdążyliśmy nagrać samego brania, ale nie ma. Ale pięknie targał.
Trzeba jednak tego synka zostawić.
Jest branie na rosówkę.
Ja bym to już...
Ale przesadzasz, bo już jest za długo pod wodą.
No.
Siedzi?
<laughs> To są koledzy na rybach, no.
<laughs> Nie słuchaj.
Zapomnieliście.
Pamiętaj, Daro, że kolegów na rybach nie ma. <laughs>
A zazdrość to bolesna.
Mm.
Domin się odchudza.
To jest, to jest ta swojska.
Domin się odchudza.
Daro, wołają cię.
Tylko nie wiem, jest ciepła, jest ciepła w środku? Bo ja ją miałem zamrożoną, a...
Pokaż, pokaż, pokaż. Co? Jak scout?
Rewela.
Wypłynął, wypłynął.
Teraz wypłynął spławik ja.
Chcesz kiełbaskę jeszcze? Bo tu są kiełbasy te małe.
Daro, ty jak będziesz jadł, a nie chytu ryb, to nie nachytosz. Jedzie chyba, co czy nie?
A takich mniejszych gnojówek nie macie?
Mamy, mamy, tylko nie chcę założyć, wiesz?
Dwa, dwie takie mniejsze i zobaczycie.
Ja chyba rzuca spławik koło niego i sprawdza. Na mniejszego gnojeczka. Jak widzicie, pomalutku się robi ciemno. Co wam powiem, to wam powiem, ale sandacze brały jak wściekłe. Pozjadały nam wszystkie żywce. Godej.
Ładna żyłka z tego.
Aha, branie miał. Robi ściemę, nie? Totalnie robi ściemę, że branie miał. Sandacze nam pozjadały wszystkie żywce i nie mamy na co łowić, więc musimy się zwijać. Oczywiście to jest żart. Film, filmik taki króciutki, bo, bo, bo po prostu nic nie bierze. Grilla zjedliśmy, ryb się nałowiliśmy. Fajnie było, ale czasami tak bywa po prostu, że się jedzie do domu po kiju. I to jest jeden z tych dni. Panowie i panie, że tak powiem, mamy na sandacza branie. No śmiało, śmiało. Akurat jak włączyliśmy kamerę, to sobie zrobił przerwę. Ruszył, ruszył. Teraz fajnie ruszył. Widzicie to? O, zobaczcie, jak jedzie, jedzie. Ruszył. A, idzie, idzie, idzie. Lubię to najbardziej w braniu sandacza, nie? Tą niepewność. O, idzie. O, fajnie, teraz ruszył fajnie. Popuść mu. To uwielbiam. Zatniemy? Drugie stanięcie było, nie? Naciągnie i zacinamy.
Jest.
Coś czujemy. Że szarpie. Tylko czy, czy ktoś mi tu pomoże z podbierakiem?
Pewnie. Dobra, dobra, ja to... Kaj podbierak. W tej środkowej, w tej środkowej mojej tej.
Pozbijany.
Moja ta. Dobra jest.
Jest. Szkoda, że taki mały, no. Takie małe dziecko, wam powiem szczerze. Spodziewałem się większego. Ale niestety mały. Tak wygląda moja dzisiejsza zdobycz. Oczywiście nie ważę jej, nie mierzę, bo jest zbyt mały. No. O. Rusza, rusza, rusza. Poszedł.